Hej, witajcie, z tej strony MrBobru, a na waszych ekranach gra Pokemon Fire Red. Schowam myszkę. Jak pamiętacie, ostatnio minęliśmy miasteczko Viridian. Szuszuro mi nakrzyczał na mnie w komentarzach, że powinienem skręcić na zachodniego Routa. On jest długi, z tego co wiem, i tam podobno po prostu opłaca się iść, więc na razie tam zmierzamy właśnie. O, ktoś nas jeszcze tutaj zaatakował. Caterpie, mamy, okej. Ogólnie spisałem wasze imiona, to jest druga sesja nagrywania. Na każdej sesji nagrywania będę nagrywał od 2 do 4 odcinków. Na tej planuję 2 nagrać. Gdyż chcę na bieżąco zbierać od was imiona. Myślę, żeby było... Ogólnie ktoś mi mówił, a właściwie Szuszur to chyba był, że najlepiej po prostu takie walki przyspieszyć. Chyba że będzie nowy Pokemon lub chyba że będzie coś ważnego w walce o pokazania. No tak to mogę przyspieszyć, więc chyba się do tego zastosuję. No o, what the fuck! Fuck you. Ale opłaca się troszkę podekspić nasze poczki. Dobra, to jak zwykle przyspieszamy. Czy jak zwykle, no. Nie jak zwykle, ale wiecie. Oj. Ogólnie Szuszuro mówi, że jestem naćpany na Pokemonach. Dobra, wygraliśmy. Powiedzcie, jak wam to przyspieszenie przeszkadza mocno, ale myślę, że no nie ma sensu patrzeć, jak ja robię 2 razy wolniej coś, co mogę zrobić w sekundkę, naciskając spację. Dobra, tak więc wracamy do Viridian City. Viridian, oh yeah. Oczywiście tego mojego zeszytu z notatkami nie mam. Zgubiłem go. Sad but true. Czekajcie, jak tam nasz Pokemon w ogóle się trzyma? Nie wiem, czy... A tutaj mam jeszcze Mardarsa i Dziarę. Mhm. Ale i tak się chyba opłacałoby zejść do centrum Pokemon. Takich już podróży nie będę przyspieszył, chyba że to będzie monotonne, ja jeszcze będę tu po raz 50 wracał. No, oczywiście leczenie to sobie przyspieszę. Dziękuję za cierpliwość przyspieszoną. No i do zobaczenia. Do zobaczenia. Dobra, włączyliśmy PC. Podłączam się do czyjegoś PC. Deponuj Pokemony. Wsadzamy tutaj Mardarsa oraz Ziarę. No i okej. Co by się stało, jakbym chciał ostatniego Pokemona wrzucić? Pewnie by nie chciał mi go wyrzucić. Dobra, no idziemy. Na zachodnią drogę. Ona nie jest długa. Tu się będziemy... Zresztą bez spoilerów. Zaraz zobaczycie, co się tu stanie. Tam zapisał na wszelki wypadek może. Tak, chcę zapisać.
Okej. Chodzimy sobie, to jest droga numer 22. Wydaje się daleka, daleka, daleka. Tutaj coś będzie, coś będzie. To ogólnie w tych krzakach można spotkać inne poki, więc może to jeszcze sobie podrasujemy. No i tu spotykam Gary'ego oczywiście. No, tutaj Gary nam powiedział, że ta droga prowadzi do Ligi, ale nie wejdziemy tam bez odznak. Strażnik nas nie przepuścił. No i pyta, czy nasze Pokemon są silniejsze, chociaż walczyliśmy odcinek temu, czy tam dwa. Derp. A mamy jedno Pokemon, mam nadzieję, że wygramy. On ma jeszcze PJ'a. PJ'a wam już przedstawiałem, tylko że ten PJ to jest na 9. levelu. Fuck, a jeszcze przegramy. Troszkę źle zrobiłem. Ojej, Sandatar. Jest to ruch typu zimnego, który obniża naszą celność. Jak nas parę razy walnie, to już w ogóle nie będziemy trafiać. No już pudujemy. Dwa razy spudowaliśmy. Trzy razy spudowaliśmy. Wiecie co, rozłoży on nas. What a shame. Użyjmy potiona. Może jeszcze coś to będzie. Krytyczny cios, no kurde. No żal. Straszne. Właśnie coś kojarzyłem, że to będzie ciężka walka z tym Garem dosyć. Dobra, PJ pokonany, ale jeszcze oczywiście Bulbasaur. My 9. level wbiliśmy. Chyba jeszcze przeżyjemy jeden cios, co? Dobra. Leczymy się po raz trzeci. A co tam? A w sumie to jest ciekawa walka, nie powinienem jej przyspieszyć, przepraszam was. Tak jakoś już machinalnie to robi. Będę palił. Straszliwie słabo nam poszła ta walka. Znaczy ją chyba wygramy, ale mimo wszystko. No i tutaj moglibyśmy zaryzykować i walnąć, ale jak my spudujemy, a na to jest duża szansa, bo zostaliśmy dwa razy z Sanda atakowani, to byśmy przegrali walkę. O, nie to. Podkrój będziemy musieli dokupić, ale chyba troszkę pieniążków dostaniemy za walkę z Garem. No i dobra. Bulbasaur mdleje. Zdobyliśmy level. 10 już.
I poznaliśmy ruch Withdraw. To jest ruch, zaraz zobaczę jaki. To jest chyba ruch, który podwyższa naszą obronę. <laughs> Miałeś farta. Forciarz, żal mi cię, kolego. Podobno w lidze Pokémon trzepają się potężni trenerzy. Muszę wymyślić sposób, jak się tam dostać. Powinieneś przestać się lenić i ruszać dalej. Oh, you don't say. A żeby cię otoczyły PJ-e. Czekajcie. Zaraz zobaczymy ruch ten nasz spoilerowy. O, wodny ruch, a co to robi? A, zwiększając obronę. No to wodny, ale... Zwiększa obronę, ale wodny. Okej. I tutaj zeskakujemy, tam już widzimy budyneczek, który nas interesuje. Co tu mówi tabliczka? Liga Pokémon, brama główna. No i tak, tutaj sobie podchodzimy. Liga Pokémon! Już mówiłeś, Bobru, że tu się kończy nasza seria. Owszem, kończy się, ale... Przejść mogą tylko doświadczeni trenerzy. Nie masz jeszcze Boulder Badge. Zasady to zasady, nie puszczę cię. No on by miał tu jedną oznakę, ale gdybyśmy przyszli z Boulder Badge, to byśmy... To jest pierwsza oznaka, to by się upomniał o drugą oznakę. No i tak do usranej śmierci. Zeskoczmy tutaj. I pobuszujmy tutaj w krzaczkach chwileczkę, bo to jest dwa nowe Pokemony. Jeden może być naszym członkiem drużyny. Ale oczywiście Rattata się trafił i to kobieta. Smuteczek, smuteczek. Dobra, użyjmy ruchu Withdraw. Zobaczymy, jak to działa. O, on użył Tail Whip. No dobra. <laughs> Whatever. Na Jocha możemy bąbelków użyć. Na hita raczej nie sprzątniemy, ale... No, staklujemy go już. Na pożegnanie. Okej. No już teraz będziemy chyba uciekli, bo oni nam już teraz mało expa dają. Tak, teraz już uciekamy, jeżeli będą Pokemony, które nas nie interesują. No, i to jest nowy Pokemon. Pokemon Monkey. Jest to Pokemon typu walczącego na levelu... No i właśnie tu mnie boli brak zeszytu, bo w zeszycie miałem zapisane takie Pokemony, których ewolucji nie pamiętam. Wiem, że ewoluuje w Primeape'a. Primeape? Też nie pamiętam, kurcz. <coughs> Tak, Primeape chyba się nazywa jego ewolucja. I to jest bodajże level około 30. Nie zyskuje nowego podtypu, ale całkiem fajnie wygląda. Oczywiście go sobie złapiemy. Nie wiem, Withdraw, bo on jest walczący, to tam osłabimy go jakoś tam. On pewnie też będzie miał Tail Whipa, bo ma ogon. O, zadrapnięcie, no ale po dwa nas drapie. A my sobie go zaraz złapiemy. W sumie to nawet nie wiedziałem, że tutaj można Primeape'a złapać.
Zawsze mi się wydawało, że go można spotkać dopiero po pierwszym mieście. Pokemon! Leć! Go! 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 Mam cię, złapałeś Monkey. No i dobra, tutaj na prośbę użytkownika zaraz wam powiem, jakie fajne imię dla małp muszę znaleźć. Małpoświnia Pokemon, o właśnie. Oczywiście, że chcę. Na prośbę użytkownika Matoflen nazwę tego Mankeja Stefek. Fajne imię dla małpy. S, T, E, F, E, K. Okej. Stefek dołącza do drużyny. Tu jeszcze jest jeden członek drużyny, którego musimy złapać. To nie ty. O, uciekamy sobie. Dalej, dalej, dalej. Znowu Monkey. O level wyższy chyba, bo tamten był trzeci level, a może i czwarty. My szukamy tu jeszcze jednego Pokemona. Tajemniczeni na pewno wiedzą, o jakiego chodzi. To nie ty, Monkey. Monkey. No dawać. Jeden Pokemon. <laughs> No teraz same te będą wyskakiwały, one chyba są tu najrzadsze. A może i ten Pokemon, którego szukam, jest najrzadszy. Nie. Jak to teraz nie wyjdzie, jeszcze w minutę najbliższą, to... O Jezu. To sobie zrestartuję. Znaczy, to sobie między odcinkami tam jakoś pójdę. Albo, no nie wiem, zrobię cięcie. Cięcie zrobię, jakby co. Ale powinien się znaleźć, no kurczę, to jest taki casualowy Pokemon. Może mi się przewidziało, że go tutaj można złapać. Nie, ale na pewno tu trzy Pokemony różne można złapać. Mankiego, Ratatę oraz jednego, którego właśnie próbuję złapać. Dalej, dalej, krzaki gadżeta. O Jezu. Żałosny jesteś, kolego. Żałosny. No kurwa. O, fuck you. No dawać. 5 prób jeszcze, 5 prób. A jak nie, to robię cięcie. Nie chodzi o Ratatę. Ratatę, przepraszam. O ciebie też, Ratato, nie chodzi. Ratato.
No, dajesz. O, teraz. Teraz. Nie no. Fuck, no jestem pewien, że tu tego Pokemona można spotkać. Zaraz jeszcze zobaczę na cięciu. Jest! Tak! To jest Pokemon, który nazywa się Spearow. Na 22 levelu ewoluuje w Fearowa. Jest to Pokemon, nie wiem, ptak jakiś, typu normalno latającego. Jest to Pokemon dosyć mocny według mnie. Chyba będzie właśnie takim moim pionierskim Pokemonem latającym w drużynie. Będę sobie na nim latał i w ogóle. I ogólnie rzecz biorąc, to będzie jeden z członków mojej drużyny. A kto, to zaraz zobaczycie. Muszę sobie sam przypomnieć, czekajcie. O shit. Chyba wiem. Dobra, tak czy siak. Czekajcie, tak? Tak. Tak, już wiem co to. <laughs> Derp. Użył ruchu Peck, to jest typu normalnego ruch, który jest właśnie taki charakterystyczny dla dziobatych stworzeń. Zaraz wam powiem, kto będzie członkiem drużyny, który się wcieli w tego Pokemona. Jest! A więc tak, Spearow to jest pierwszy członek, który będzie w naszym stałym zespole. I nazwę go na cześć mojej przyjaciółki. A będzie się nazywał Af. Awka. Tak. To jest pierwszy mój taki stały członek zespołu. Może jeszcze jak się sprężymy, to w tym odcinku drugiego złapiemy, chociaż nie mamy zbyt dużo czasu. No i Awkę oczywiście będzie trzeba wyszkolić. W sumie bardzo mnie cieszy, że można ją tutaj złapać, bo jakby się nie dało, to byśmy właśnie musieli tam gdzie Mantiego, czyli po pierwszym liderze, a tak to wystartujemy do pierwszego lidera z trzema Pokemonami w zespole. Dobra, teraz szybkie leczonko. Ja sobie między odcinkami troszkę podszkolę Awkę. Tam, no, parę leveli wbiję. Czyli w PC. O Jezu, nie deponuj. Nie segreguj, tylko deponuj właśnie. Składuj. No, Awka. Awka oczywiście jest facetem, ale to z tego co widzę, to nigdy nie wychodzi, żeby nazwać wymarzonego członka zespołu odpowiednio. No to niech będzie już facetem. Wszyscy wiemy, że i tak jest... Nie jest facetem. <laughs> O, czekajcie, zajdźmy jeszcze po potiony. O, niedługo będziemy mieć buty do biegania, to będzie o wiele łatwiej. Kup. Potion. Jeden tylko. O my god, to będzie bolało.
Dobra, jeszcze w lesie musimy złapać chyba dwa Pokemony, trzy w sumie. A mam jeszcze jakieś 5 minut, więc trzeba się śpieszyć. Ogólnie widziałem, że seria wam się bardzo spodobała. Dużo łapek w górę. Te krzaczki wam powiem później jak ściąć. Na razie tam się dostać nie możemy. Dużo łapek w górę, raczej pozytywne komentarze. Widzę, że się podjaraliście. Wiele osób mówi, że to gra ich dzieciństwa. Ja się z tym zgodzę. Mojego dzieciństwa również to jest gra. Tutaj sobie możemy wziąć awkę, ona będzie dobrze działała na robaki. O, i tutaj mam nowego, że tak powiem, Pokemona. Jest to Weedle, Pokemon typu robaczo trującego. Na 7. levelu ewoluuje w Kakunę, a na 10. w Beedla? Nie wiem, jak się nazywa ta pszczoła. Ale taka pszczoła. Każdy chyba kojarzy. Ach. Tak, taklnijmy ją. Jego. Ją. <laughs> Screenshot nothing new. Żeby nas tylko nie otruł, bo jak ktoś tam nam opowiadał z NPC-ów, że Weedle ma trujący kolec, musimy się go wystrzegać. Dobra, złapany. Złapaliśmy Weedla. Dobra, na prośbę użytkownika zaraz wam powiem jakiego. Na prośbę... Co dlatego? O, na prośbę użytkownika Patryk Krupa nazwę tego Pokemona Marchewa. O Jezu! H, E, Y, A. Okej. Przypominam, że jak chcecie, żeby Pokemon był nazwany waszym imieniem, to dajcie mi znać w komentarzach. Piszecie, jak chcecie nazwę, jakie, o Boże, jakiego Pokemona. Jaką chcecie nazwę dla Pokemona i ja, jeżeli uznam ją za fajną, pasującą, to nazwę tak Pokemona danego. My się uleczyliśmy w ogóle w Pokecentrum? Uleczyliśmy się chyba. Czy nie? Boże. Uleczyliśmy się. To jakiś NPC. O, rzucał Pokebole bez opamiętania i mu się skończyły. O. O, coś białego? Czyżby? Kurczę, myślałem, że białe to znaczy, że coś zajebista nam wyskoczy. Czyli nasz kolejny członek drużyny. W ogóle nie spoilerujcie w tym. A tak to jest typu latającego, ale latający jest bardzo super efektywny na Pokemony robaki, więc jak widzicie, to może być łatwe miejsce, żeby awka troszkę levela wbiła.
Ładnie całkiem skakuje, no. No i znaleźliśmy tutaj potion. Tam chyba do dalszej części lasu na razie nie zagłębimy, bo my tutaj szukamy członka drużyny jeszcze jednego, na którego jest niestety tylko 5% szansy. O, super efektywnej na hita zdjęła. Ładnie, awka, ładnie, awka, ładnie. Ale w sumie możemy jakieś tam, o, bo to jest pierwszy chyba trener oprócz Gary'ego, z którym się zmierzymy. Taki już casualowiec. Kakunę mamy już chyba, tak? Dobra, bardzo dobrze. No ma tylko Harden, no. To żałosny typ. A trochę Airspa z niej dostajemy. 50, ładnie. Szósty level awka ma. No nie wiem, jaką awka ma naturę, trzeba będzie to sprawdzić, ale to już później sobie sprawdzę. Dobra, walka koniec odcinka chyba już. To jest Pokémon. Ogólnie trenerzy się dzielą na różne typy. To jest akurat łapacz robali Rick. O, Rick, gdzie jest Lori? Ho, ho, ho. No i on będzie miał Pokemony typu robaczego, co jest chyba, kurczę, logiczne, więc nie muszę wam to tłumaczyć. Będzie trochę miał mocniejsze niż te w trawie, więc będziemy mogli troszkę więcej doświadczenia zdobyć. I Caterpie. Nie, nie zmieniam Pokemona. Przyspieszałem, bo to nie ma sensu naprawdę. O, strasznie nam szybkość spada przez tych gnojków. No i siódmy level chyba wbije nasza awcia. Tak, wbija siódmy level. I poznała Leer. Leer to jest atak, ruch typu normalny, który obniża obronę lub atak wroga. Obronę chyba, tak, obronę. Coś jak Tail Whip. Dobra, no i dzisiejszy odcinek dobiegł końca. Mam nadzieję, że wam się podobało. To czytaliśmy porada. Jeśli twoje Pokémon są słabe, a chcesz uniknąć walki, nie zbliżaj się do wysokiej trawy. O, Sherlock, wow. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. W kolejnym będziemy już przemierzymy cały Viridian Forest. Znajdziemy jeszcze jednego Pokemona, który tutaj jest. Już wiecie kto, bo ktoś wam zaspoilerował w komentarzach. Ale ci, którzy szanują mnie i szanują jakby widzów, którzy jeszcze nie wiedzą, nie spoilerujcie, kogo szukamy i tak dalej. Po prostu jak wiecie, to wiecie, to bardzo fajnie, że jesteście jako tako wtajemniczeni w Pokemony. A jeżeli nie wiecie, to po prostu... Jeżeli wiecie, to po prostu bądźcie cicho. Jezu, co był za dźwięk. Wow. Dobra, może jeszcze ostatni Pokemon na koniec odcinka. Taki już finałowy. Może akurat to będzie ten jedyny. Nie, dobra, no Caterpie. No. Trzeci level to żal. Dobra, tak więc żegnam się z wami serdecznie. No i hej, pa pa, cześć.